Słuchajcie, jest u nas spec, który robi nam centrowanie kół crossowych głównie, ale jak widzicie też szosowych ze szprychami. Chodzi o to, żeby prawidłowo sprawdzać, kontrolować, oceniać, czy już macie te koło nadające się do centrowania. Powiedz mi, bo tutaj mówiłeś mi o jakimś takim jednym teście, czy te po prostu szprychy są w miarę dobrze naciągnięte i już jest sygnał do tego, żeby go dawać do nas, a potem do ciebie. Jak to sprawdzać?
Tak jest. Najprostszym takim pierwszym testem, który można zrobić, jest: można wziąć metalowy klucz, na przykład dziesiątkę, i po prostu uderzając szprychy po kolei słychać metaliczny odgłos. Jeżeli ten odgłos nie jest metaliczny, jest pusty, pum, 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 taki dokładnie, można przypuszczać już, że powoli koło staje się luźne.
Czyli trzeba to centrować.
No, żeby nie dopuścić do sytuacji, żeby piasta była cała luźna, bo później wszystko się idzie.